Facet staje się dla ciebie okrutny, kiedy już cię nie chce. Wiesz, słaby facet nie odejdzie ot tak. On będzie cię lekceważył, aż to ty powiesz dość. Będzie cię prowokował tak długo, aż w końcu to ty zrezygnujesz. On będzie grał ofiarę, a to ty będziesz tą winną. Ma to wyglądać tak, że to ty jesteś problemem, żeby on nie czuł żadnych wyrzutów sumienia. Kobieta, kiedy odchodzi, staje się spokojniejsza, kiedy już nie ma w niej ani jednej drugiej szansy. Kobieta jest głośna, kiedy walczy, żeby to się udało. Jej spokój i cisza oznaczają, że przestała próbować. Ona nie odchodzi do innego, ona odchodzi do samej siebie, do wewnętrznego szacunku, spokoju, żeby ochronić siebie. W końcu wybiera siebie. Kobiety walczą tylko o przyszłość, w którą wierzą, a jej cisza oznacza, że wykreśliła faceta ze swojej przyszłości. Piękna, mądra i dobra. A tobie przydarzyła się taka historia?